Cześć, witam wszystkich. Zapraszam na trzynasty już odcinek z serii Jurassic World. W poprzednim odcinku uciekaliśmy przed wielkim dinozaurem. Tutaj zobaczcie, jest zakuty w dyby. A my dalej szukamy zaginionego Eryka z naszą grupką przyjaciół. Także no co, idziemy, nie? Idziemy w ten gąszcz, tą dżunglę tej wyspy. I szukamy tego zaginionego chłopaka. O, tutaj możemy sobie zablokować. Te raptory nam wyskakują. Dobra, dobra nasza. Chodź, dobra, ty przyjacielu jesteś potrzebny, masz tą linę. Paul Kirby. Dasz radę tam stąd dorzucić? Nie, musisz podejść jednak troszkę bliżej. No, co jest? Jeszcze kawałeczek? No nie chce mi rzucić. Co jest z tobą, przyjacielu drogi? No, musi nam się to odznaczyć, inaczej bez szans. Nie, ty. Może z tej strony spróbujemy. Też nie. Jeszcze bliżej. Tak jest. No i ciągnij. <laughs> Dobra nasza. Mamy przejście gotowe. Opa. Nowe te rapciaki. A, damy radę wam. Dobra, możemy zasłonić to. Tą jaskinię, tą wylęgarnię tych rapciaków. A, tego już się zniszczyć nie da. No, tu będziesz potrzebny Alan. Alan, chodź przyjacielu. Nie ty, nie ty, nie ty, ty. Aj, tnij tym swoim pazurem. Ha, super. I okej. Okay. Tutaj coś jeszcze było. Nie, wydawało mi się tylko. Okej, idziemy dalej. Hopa.
Here's another fascinating
Dobra, co tu mamy? Spinozaur. Nie obawiaj się, gdy ujrzysz zdarzające się głowami pachycefalozaury. Te dinozaury wykształciły... No widzicie, musicie sami to czytać.
You let a twelve-year-old go parasailing alone?
Za szybko się ta gra ładuje.
He was with a friend of mine.
Ben Hildebrand.
How long have they been missing?
Eight weeks.
Almost eight weeks.
So why me?
He said we needed someone who'd been on the island before.
I have <laughs> never been on this island.
Sure you have.
That was Isla Nublar. This is Isla Sorna. Site B.
O, o. Widzicie tam? No i nie wierzę. Znowu mamy problemy.
Nobody move a muscle.
<laughs> Kurde, czeka nas wielka ucieczka. Niedobrze. O, fuck. Oj, chyba będzie, czeka nas walka dwóch dinozaurów. Ale szczęście. Nie zgniótł nas.
We have to be quiet.
Dobra, musimy pomóc Paulowi.
It's Doctor Grant.
Chodź, przyjacielu, chodź. Dobra. Japi. Idźmy dalej. Wow! Ale bitwa, co? Ale bitwa. Musimy po cichu przejść.
I'd rather take my chances with the T-Rex than the Spinosaurus. Maybe we can distract it?
Bo będziemy musieli mu pomóc, widzicie? Bo on sobie nie radzi. Z tym spinozaurem. Olbrzymi jest, co? Dobra, Alan, chodź Alan, ty tutaj coś nam masz do wykopania. Cóż to będzie? <laughs> Nie wiesz, jakaś kaczucha. E, dobra, Paul Kirby jest potrzebny. Z tą swoją lianą, dawaj, mistrzu.
Good luck.
No, cel pal. Ha! Masz maskotkę. Ja, super. O, no, str- wow, widzicie? Mogłem się, mam, mogę się zmienić w dinozaura. Musimy nim walczyć. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dawaj, T-Rex. Dobra nasza. I z bańki go. <laughs> Haha, i za szyję. Super.
I think it needs more help.
No ale ten jest trochę szybszy niż my.
Come on. Gotta get up there.
Dobra, a my dalej próbujemy się przecisnąć między tymi walczącymi dinozaurami. Jak tu jeszcze ci pomożemy? Jak możemy ci pomóc? Hopa.
It's okay. I don't think they hurt me.
Dobra, co to nam zbudujesz? O, czegoś szuka, czegoś szuka. Bo pozostałych części. Dobra nasza. Spójrzcie, to jakaś katapulta. Z jajami.
We better not miss.
Over to you, Doctor Grant.
Okej, mamy załadowane. Teraz potrzebny jest... Gdzie jesteś? Chodź, Alan. Musisz tu przeciąć linę. No tylko ty masz takie narzędzie. Dobra, nasza cel pal. Zgniłymi jajami w niego. Hahaha. I znowu chyba zamieniamy się tak. Znowu nas czeka walka. Aj, nie to. Jeszcze raz. Dobre. I z bańki. I za szyjkę. I dobra nasza. Ale musisz unikać. Uniki musisz robić.
Great. Any ideas?
O, tutaj coś mamy. O, gdzie jesteś, Paul? Paul Kirby jest potrzebny. No, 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 mocniej. Jest. Dobra nasza. I Alan. Where is Alan? Alan, chodź, przyjacielu. Bo tylko ty umiesz składać dinozaury do kupy. Nie? Jeszcze nie możemy z tego nic ułożyć? Jak? Dobrze. A, tu jeszcze widzicie? Dawaj, bo nam zagryzie tego T-Rexa. Okej.
Right. Whoever heads over needs to distract the Spinosaurus again.
Dobra. Musimy odwrócić uwagę spinozaura. Haha. Dobra. Jesteś po drugiej stronie. Okej. Co tutaj musimy zbudować? A, już widzę. Naciągniemy drzewo <laughs> i z drzewa, dawaj, tak jest. Wstawaj, T-Rex, wstawaj. Musisz walczyć. Ha. Złapiesz go? Tak jest. I z bańki teraz. I za szyjkę. I musisz teraz unik zrobić.
Come on, let's move while they're both busy.
Haha. Nie złapał nas teraz. Musimy przejść po cichu. Dobra nasza. Udało nam się uciec.
A jak T-Rex poradzi sobie?
Mister Kirby, no such thing as Kirby Enterprises, is there?
It's Kirby Paint and Tile Plus. The plus stands for bathroom fixtures. Um, we're in the Westgate Shopping Center, Enid, Oklahoma.
Billy, we go back to the plane, salvage what we can, and we make for the coast.
Doctor Grant, we're not leaving this island without our son.
Then you can go and look for him.
Huh?
You're not really a mercenary, are you?
I never said I was.
So, what do we do?
Search for your son. In the direction that they're going.
Excellent, excellent.
<laughs> O, upalował coś przez przypadek. No proste, dobra. No nie, niebezpieczne jest tak krzyczeć.
We're gonna find him. You listening to me?
Dobra.
We're gonna find him.
<clears throat> Mamy punkt kontrolny osiągnięty. Ale nasi przyjaciele postanowili się nie rozdzielać. To jest bardzo niebezpieczne. Ło, jakieś nowe. To są chyba małe spinozaury, co? Nie są rapciaki, kurde. To jakieś inne małe stworzonka. No ale dobra nasza. Chodźcie. Coś trzeba tutaj wykonać. Po, poniszczymy sobie te przedmioty. No. Przyjaciele za mną, pewnie. Są elementy naszego rozbitego samolotu, kurczę.
All right, I can shoot that down.
Dobra, ty możesz, przyjacielu, to zestrzelić, ja to wiem. Musimy się jeszcze tego pozbyć. Okej. Nie? Ty masz broń. Bach. Czyżby to była drabina? Nie, tylko dla Amandy Kirby. Dawaj, Amanda, tylko ty tam możesz skoczyć. No co jest z tobą? Tak jest. Ej, no nie oszukuj. Dobra.
Can you get across to the wreckage?
I think so.
Dobra, musimy dojść do wraku. Okej.
Whoa.
Aha, jest. Dobra.
Hey, there's some luggage stuck up here. Someone will need to cut it down.
No to tu... Ja wiem, ale tu potrzebny jest Alan. To jak ty tu wejdziesz, przyjacielu? No i Alan tam musi wejść. Chyba z drugiej strony. Tędy nie damy rady, nie? Hmm, tutaj nie.
Idziemy w takim razie od drugiej strony. No ale tu już mamy przejście zablokowane. Tu nie przejdziemy. Zatem musimy coś wykombinować od tej strony. Tutaj coś jest. Tam oni chyba się nie mogę dostać tędy. Ty musisz to, coś tutaj wykombinować. No, no właśnie, nie zauważyłem. Teraz mogę wam tu zsunąć na dół.
Look out!
Ja, jupi. Haha. Dobra, mamy katapultę. Teraz będziesz skakał ty, Alan musisz skoczyć. No nie, dobra. Niech ona tam zostanie. Potrzebny jest Alan, chodź. Ty będziesz stał tu. Jest. I ty musisz skoczyć. Ja. Dobra. Dobra nasza. <clears throat> Chodź, ty masz swój szpon, dawaj. Leci rozcinek. Co ona pospada? Wow! To są rzeczy z naszego statku. Wyleciał taki nowy, nowy jakaś kość. Tam coś jest. Jest puszka. Ale jak tam się dostać do tej puszki? Wow. Haha, dobra nasza. Potrzebny jest chyba ten pan od śledzenia, czyli ty.
Let's see what else there is around here.
Cóż nam znajdziesz, przyjacielu? Cóż nam znajdziesz? Okej. Jakieś kości dinozaura.
Can you do something with these, Doctor Grant?
Doktor Grant pewnie. Będzie ka...
I guess I'm up next.
A i za lekko. I jeszcze raz. Ta jest. Nie, ty się wspinać nie możesz. Wspina się chyba ty. Ty się chyba wspinasz, co? Tak jest.
Hey, there's a parasail up here.
Can you fly one of those?
Co znalazłeś?
Maybe. Long as the sail's not torn.
Spadochron, wow. Dobra nasza. Fajne, fajne, mamy nową, nową umiejętność.
Aha, dobra, już wszystko wiem.
I guess I can then.
Jest, super. Dobra, jesteśmy. Trzymajcie panowie, możecie coś tym zrobić.
Can you use that?
Drabinka, proszę o drabinę. Nie, <laughs> wentylator, okej. To pomoże nam wszystkim spiąć się na górę. Od razu Paul Kirby tutaj pociągnie tam swoją...
Thanks, Mister Kirby.
Alan tu lata, kurde, nie ma miejsca dla niego. Chodź, spinaczu, chodź, spinaczu. Yeah. Okej. Tu jeszcze możemy... Ty możesz strzelić. Dasz radę tam trafić? Nie dasz rady? Dlaczego nie dasz rady? Ja chciałbym, że... O, nie spadaj! Ojej. Dobra, idźmy zatem tędy. Aj!
They have to be close by now.
Kurczę, za późno wcisnąłem spadochron.
Maybe through those vines?
Jeszcze raz. Okej, dobra nasza. Ląduj, przyjacielu. Oj, tu nie, tu, tutaj lubią dziewczyny nurkować. W tym bałaganie. Wow. Okej. Musisz teraz zbudować przejście dla naszych, dla naszej drużyny. A to co to będzie? Jakiś dinozaur. Wow. Skrzydło od naszego samolotu. Nasza drużyna może teraz śmiało przejść na naszą stronę. Dobra. Ty niestety musisz, koleżanko, zanurkować, zrobić swoje. Nie? Ty nie chcesz? Ty nie chcesz? A niedobrze, że ty nie chcesz. No jak? Amanda, no co ty, nie wstydź się. Też nie. No żaden z naszych przyjaciół nie chce nurkować, wcale się nie dziwię. <clears throat> Potrzebna jest Eli. Pamiętacie Eli z poprzednich odcinków? Okej. Mamy przejście. Musimy uważać, bo coś za cicho. Wiedziałem, że coś wykracze, <laughs> że nas zaatakują. Ale strzelaj do niego. Masz taką kurde giwerę i nie możesz użyć jej. Dobra.
O, żeby pozbierać sobie tej kasiory. Nam się przyda na pewno, co? Dobra, ty masz broń, tu coś trzeba zestrzelić. Jeden z trzech, ale minęliśmy, no nie mógł tam trafić. Chodź, panie Alan Kirby. To jest Paul Kirby, przepraszam was, musisz Paul, no pewnie, że Paul. Dawaj, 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 ciągaj.
That's his life vest.
O, coś odkryliśmy nowego. Kto? Ty? Aha, coś do szukania. Dobra, trop, przyjacielu, trop. No i, no i, no i co? No proszę.
There's a video camera.
Kamera wideo.
Pretty beat up, though.
O, mam jakiś filmik. Chcecie obejrzeć? Bo ja tak. O! Spadli ze spadochronu na tą wyspę.
He's alive. I know he's alive.
<laughs> Tam. U, u, niedobrze. Niedobrze. Jak w takim filmie Obcy, pamię-, oglądaliście? Nie, jesteście za mali chyba jeszcze. A to raptory. Nie mów, że jajecznicę chciałeś zrobić. Dobra, ukończyliśmy ten poziom. Spinozaur. W następnym odcinku czuję, że będzie walka z, z raptorami. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście wiecie, co macie zrobić. Poproszę łapeczkę w górę. I do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, cześć!